Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. Dziś przychodzę do Was z najpyszniejszą zupą grzybową wigilijną, jaką zjecie. Oczywiście możecie ją przygotować w całym roku, ale najsmaczniejsza jest w dzień Wigilii. Kto jest zainteresowany, zapraszam na film. Moi drodzy, w pierwszym kroku do wykonania takiej wigilijnej zupy grzybowej jest namoczenie grzybów. Ja namoczyłam je kilka godzin, chyba cztery godziny szybciej, ale najlepiej jakbyście to zrobili na noc, wtedy one tą intensywność oddadzą tej wodzie. My oczywiście to dodamy później do naszej zupy. I w pierwszym kroku, jak już mamy to za sobą, obierzemy warzywa. Jakie? Ja dodaję, słuchajcie, wszystkie. Możecie coś pominąć, jeżeli Wam coś w smaku przeszkadza. Tego selera jest na pewno za dużo, pójdzie połowa. Obiorę te warzywa, wrzucę do garnka, zaleję dwoma litrami wody i zaczynamy gotować. Odkroimy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o warzywa, to możecie y, zrobić tak, że te warzywa w całości wkładacie i po wygotowaniu się bulionu wyjmujecie je i, da, i dacie je sobie na przykład do sałatki Królowej Świąt. Ja zupę grzybową gotuję zawsze w Wigilię i też w Wigilię robię sałatkę, więc jest to y, ten sam czas. Można tak zrobić jak najbardziej, bo my potrzebujemy w grzybowej zupie tylko wywar, jak gdyby, tak? Litry to jest na oko. Ja tutaj mam miarkę i wstawiamy. W międzyczasie już gotuję sobie wodę do makaronu. Makaron mamy do łazanek, taki kwadratowy, ale to jak kto lubi. Posolimy wodę do smaku. Jak się woda zagotuje, wrzucamy makaron i gotujemy według przepisu na opakowaniu. Zmniejszamy gaz, bo zacznie nam, wiadomo, kipić. Więc zmniejszamy na czwórkę, na dziewięć mam skalę, więc na taką czwórkę, piątkę i gotujemy. W kolejnym kroku, słuchajcie, obieram cebulę i pokroję ją w kosteczkę i przesmażę na maśle.
Na patelnię daję łyżkę masła, troszkę oleju, żeby się nie paliło. I roztapiamy, będziemy przesmażać cebulę. Przeniosłam sobie patelnię tu, bo już brak miejsc jest, żeby przełożyć cebulę. Cebulę smażymy na złoto, bo ją później dodamy do naszej zupy. Ale w międzyczasie, jak gotuje się nam yy, włoszczyzna i tu makaron, to sobie możemy zrobić tą cebulę. Cebulka nam się zezłociła, zostawiam ją na bok i będzie czekała na swój moment. Warzywa wyjmiemy. I tak jak Wam wcześniej mówiłam, możecie warzywa wykorzystać do sałatki Królowej Świąt, jak najbardziej. One są ugotowane, nam był potrzebny tylko wywar. Do tego wywaru przelewamy nasze grzyby razem z wodą. I przelewamy. Teraz dodajemy naszą cebulkę przygotowaną, przesmażoną. Sól, pieprz. Oczywiście później na końcu sobie doprawicie, bo jeszcze przyjdzie śmietana, ale tak już wstępnie. I łyżeczkę przyprawy albo do rosołu można kupić, albo wegetę naturalną, albo też możecie swoją przyrządzić wegetę i dodajemy około łyżki. Nasz makaron już jest gotowy, podlewamy go. Ja jestem tej szkoły, że przelewam makaron zimną wodą, żeby przerwać proces gotowania, bo nie lubię mącznego makaronu, takiego od al dente wolę. Pół łyżeczki soli, bo było mało słone, oczywiście próbujemy. Do mojej grzybowej dodaję tak sporo pietruszki, bo po gotowaniu się grzybów ja wszystko blenduję na jednolitą masę. Chyba że mam bardzo, bardzo dużo grzyba, wtedy połowę wyciągam i robię farsz do uszek albo pierogów, a drugą połowę miksuję, a jeżeli mam czterdzieści gram, tak jak dziś, to miksuję wszystko razem. Troszkę jest mało pieprzna, a ja grzybową lubię dobrze pierną, więc dodaję około pół łyżeczki pieprzu czarnego. Mało wegetki, więc jeszcze pół łyżki. Wlewamy śmietanę, ja mam tu trzysta gram. Teraz ją zblendujemy na gładką masę.
Moi drodzy, dlaczego tak robię? Miksuję głównie dlatego, że zupa jest bardziej aromatyczna, nawet jak macie mniej grzybów. Także taki tip ode mnie. Można dołożyć albo świeżej, albo właśnie tego rosołu na koniec, bo jak dodamy śmietanę, to wiecie, smak lubi się rozminąć, więc jeszcze troszkę soli może być potrzeba, ale to już można też na talerzu sobie doprawić. Na tym etapie zupa jest gotowa. Teraz można już tylko serwis robić. Moi drodzy, i teraz tak, na nieduże miseczki, bo my na Wigilię mamy małe miseczki ze względu na to, że tych pozycji dań jest bardzo dużo. Dlatego na małe miseczki wlewamy zupę. No i na małej też tą marchewkę to tylko, słuchajcie, w celach dekoracyjnych, jak możecie się domyślać. Mamy efekt finalny, moi drodzy, zupa grzybowa jest gotowa z makaronem, z łazankami. Do dekoracji zastosowałam tą marchewkę, która nam się w zupie ugotowała. Można oczywiście przystroić jeszcze ją zieloną pietruszką, to nigdy nie zaszkodzi, dla celów wizualnych zawsze warto. Jeżeli nie potraficie albo macie inną zupę, możecie spróbować moją, gwarantuję Wam, nie pożałujecie, bardzo dobra zupa. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim wspaniałych przygotowań do świąt i do następnego wideo.